Ja na dłonie swoich policzę na palcu. No chyba że ty poznasz nowych, ja z tymi samymi zostanę na bank już. Każdy chce hajsu, flexu, kamery i cloutu. Co za tym idzie? Skoro liczyłem od zawsze na palcu, na pewno się nie przeliczę. Z mamą to nie znaczy, że jestem zły. Gdy się zamknąć, to masz gotowy na temat na zgrzyt. Miliony zostaną jak zawsze jak dziara. Co by mi dała taka znajomość, co znika po latach. Przyjaźń nam oddała mego prawda. Pra prawda. Miałem za dużo ambicji, za głupi, za dzieciaka. Pra prawda, świat ten chowa wiele zła, moje dawno rozwiał wiatr. Każdy czasem czuje strach, że zostanie kiedyś sam. Chociaż bywa tak, że zła złamie całe moje ja. Pewny no i ba. Za brata robię skok, skok, skok. Skacze cała trasa, dawaj chodź, chodź, chodź. Podbijamy miasta całą noc, noc, noc. Dawaj razem z nami, bo za brata robię skok. Bez liny na bungee robię skok, skok, skok. Skacze cała trasa, dawaj chodź, chodź, chodź. Podbijamy miasta całą noc, noc, noc. Dawaj razem z nami, to za brata zrobię skok. Bez liny na bungee. Minęły lata projektów, wspólnych odpałów ściągana na ziemię, ale od zawsze jedynym celem byłoby muzyka na scenie. Lata rzeki padła razem z brata. Wiem, wiem, że tu tak wielu o tym gada. Tu for real life, piękna i sława. Ręce, mimo że krwi na nich nigdy nie było. Było. Twarzy wiele spraw, tu nie zna tak jak ja. Wiele chciałem, to też jak relacja non stop, ale nie będzie na no, moje dawno rozwiał wiatr.
jest już od lat ale na pewno nie pęknie, bo się trzyma chowa wiele zła,
Każdy czasem czuje strach.
Że zostanie kiedyś sam.
Chociaż bywa tak, że łza złamie całe moje ja. Dzisiaj pewny no i bak. Za brata zrobię skok, skok, skok. Skacze cała trasa, dawaj chodź, chodź, chodź. Podbijamy miasta całą noc, noc, noc. Dawaj razem z nami, bo za brata zrobię skok. Bez liny na bungee robię skok, skok, skok. Skacze cała trasa, dawaj chodź, chodź, chodź. Podbijamy miasta całą noc, noc, noc. Dawaj razem z nami, bo za brata zrobię skok. Bez liny na bungee.